Siema, siema, z tej strony AdoVski, to jest kolejny odcinek na naszym kanale. Odcinek z serii Jak zrobić Texture Pack do Minecraft Bedrock Edition. Tak, w dzisiejszym odcinku chcę wam wytłumaczyć, jak się robi Texture Pack na subpackach, czyli na możliwość wyłączania i włączania pewnych rzeczy w texture packu bez wchodzenia w pliki i usuwania czegokolwiek. Czyli tak w Minecrafcie, jak niektóre są właśnie texture packi, jak mój z włączanym Armor Hoodem, który zrobiłem teraz na oddzielnym T X T, bo ma błąd z wyświetlaniem itemów na pasku. Dlatego jest oddzielnym, bo niektórym może to przeszkadzać i nie chcą ciągle tak grać, ale czasem się chcą sobie pograć na Armor Hoodzie. Dlatego zmienię robiłem na oddzielnym texture packu, jak i świecącą zbroję, bo jest blokowana nie, na niektórych serwerach. Tak można powiedzieć, i niektórym się nie wyświetla w ogóle zbroja. I właściwie czym są subpacki? Jak działają? Pierw co można powiedzieć o tym, to jakby włącza jakąś teksturę do twojego texture packa, podmienia tekstury, można coś takiego powiedzieć. Pierw myślałem, że to podmienia tekstury, ale to wystarczy, no bo to działa tak, że jak chcecie jakąś mieć rzecz wyłączoną z tego texture packa, to musicie ją przenieść yy, do pliku przy wchodzeniu do tego texture packa, zrobić plik subpacks, yy, s u b p a c k s, jakby ktoś nie wiedział, i zrobić tak, jakby faktycznie były w tym texture packu, czyli na przykład to jest w tekstury, jest na przykład w Entity, to musicie subpacki nazwać ten plik jakoś, jakokolwiek, ale musi to później w manifestie pasować. I później dać textures i w tym textures dać entity i w tym entity to, co chcecie na przykład, albo, albo zamiast entity blocks, bo to bloki na przykład. Zaraz wam pokażę, jak to dokładnie działa. <clears throat> Też znalazłem fajny texture pack, który był na M C P D L. Więc widzimy się za chwilę właśnie już w ZArchiver. Już jesteśmy w ZArchiver i mam tu nawet takie, co pobrałem dosłownie przed chwilą, M C P Subpacks Template File Addon. Chociaż to nie jest addon w ogóle, bo to jest Subpack Manifest, a jak dobrze pamiętam, chyba addon nie, nie ma manifestu, czy jakoś tak. I tu są subpacks i są rzeczy, tu są nazwane byle jak, ale są nazwane tak, jak są nazwane właśnie w tym manifestie. I później jest właśnie textures, entity, creeper i jest creeper i inny, czy tam G U I i tak jak powinno być właśnie w texture packu. Tylko to musi być w oddzielnym, oddzielnym pliku.
I właśnie jak chcecie, żeby nic wam nie dawało, no przypadkowo wszedłem, to jest w subpackach na przykład nazywacie byle jak yy, i, i tyle. Nazywacie jakiś plik, robicie do tego tak samo, jak zaraz wam pokażę. I właśnie tak zrobiłem Armor H U D. <laughs> Czyli nic wam nie włącza jakby, bo nic nie ma tam, nic w ogóle. No. Nun. I sobie wejdziemy ten manifest, czyli otwórz i otworzę przez Acode, bo według mnie to jest fajny program, najlepszy według mnie. E, fajnie się nim pisze na przykład. Jesteśmy tu w Acodzie, tu jest coś format version, tu coś napisał o swoim texture packu i w ogóle. E, format version, header, a on ma coś tu jakoś dziwnie zrobione, header. No, ten napis to można ogólnie wyjebać, yy, ale no bo to kogoś, żeby komuś ktoś mu nie zabrał i tak by to usunął, ale nie żeby coś. Tu jest ym, description, czyli opis texture packa, yy, nazwa, czyli M C P L file, czy jakoś tak, U I D I, lepiej tego nie zmieniać, version możecie sobie zmienić, min, yy, min engine version, tego nie polecam zmieniać, bo jeśli zmienicie, może wam coś, yy, bo to jest silnik wersji, czy jakoś tak, minimum, minimalny silnik wersji Minecrafta. Yy, czyli jeden dwa sześć na przykład. No i lepiej nie zmieniać, bo będziecie musieli zmieniać też wersję e, texture packa, bo jakby się nie odpali, albo wam w ogóle nie pokaże tego texture packa, więc lepiej z tym nie kombinować. Ale jak wam się nie pokaże, to pokażę wam takie skreślone ikony, jak pokazałem wam w poprzednim odcinku, który polecam zobaczyć. E, I tam będzie w errorach, jeśli sobie skopiujecie i gdzieś wkleicie, bo inaczej tego nie zobaczycie, to zobaczycie, yy, napiszę wam, gdzie jest błąd i jaki. I tu jest modules, i tu jest właśnie jakby to samo, więc musicie to samo zrobić, czyli description, czyli opis, zrobić taki sam jak tam na górze, żebym się nie psuł. I tu jest tak szczerze badziewnie zrobione. Nie wiem, czy tu czasem nie mam mm, manifestu właśnie z Fast Clienta, ale jeśli mam, to mam zmieniony. Ale chyba nie mam. Bo coś tu średnio. Średniowo. Tu jest item H U D. O, i mogę wam tu pokazać Armor H U D, item H U D, który ostatnio wziąłem z Fast Clienta na oddzielny texture pack. I tu jest lepiej pokazane w ogóle. I tu jest subpacks. Jest otwarcie nawiasu kwadratowego i otwarcie takiego nawiasu dziwnego.
Yy, I ten nawias kwadratowy zamykacie, jak już napiszecie wszystkie te, te, te przysuwaki, te suwaki. Każde miejsce suwaka to jest inne coś. Tu jest memory tier, czyli który suwak to jest coś. Jeśli chcecie mieć po prostu tak po kolei, po kolei, to po, po prostu piszecie jeden, jeden, jeden i to dodaje. Jedno, kolejne, kolejne, jedno, kolejne, jedno, kolejne, jedno. Jeśli chcecie mieć to, to pierwsze, to trzecie, to piszecie jeden, trzy, czwarte i tak dalej, a pierwsze byście musieli napisać zero, jeśli chcecie pierwsze, pierwsze. Yy, I tak właściwie to jest. Tu jest folder name, czyli nazwa foldera, którym chcecie to coś włączyć. Nazwa, yy, ta nazwa to się wyświetla w Minecrafcie na tym suwaku. I który to jest suwak. I tu jest otwarcie i zamknięcie i nawias, jeśli chc-, i przecinek, jeśli chcecie kolejne, i kolejne otwarcie nawiasu, i kolejna nazwa, nazwa tego teksturpaku. I tu widzę, że ten przecinek nie powinien tu być, nie tutaj, tylko na końcu. I czy ja właśnie usunąłem? Dobra, już jest i musimy też dać tu przecinek, tylko to dać tak, no i lepiej wygląda. Można też dawać pauzę i coś w ogóle, ale brzydko wyglądam. Tak, według mnie. Yy, <clears throat> no i co właściwie dalej? No można to robić na przykład, no nie, nie wiem, czy jest jakieś ograniczenie do tego, ale można dużo rzeczy tak zrobić. Wyłączanie, zmienianie jakichś innych, nie wiem, kolory bloków innych, inny celownik, jak zrobił Ambro na przykład, że da się zmienić celownik, tylko musicie wiedzieć, który to plik i zrobić tak, jak wam pokazywałem. Czyli jak tutaj jest hotbar split, to nazwa musi być taka. Jeśli chcecie zrobić, to wiecie, jak to zrobić, mam nadzieję. Czyli folder name, czyli nazwa tego pliku, w którym chcecie to, co się by włączało, to nazwać tak samo jak tu, yy, bo inaczej wam może nie zadziałać po prostu. I nazwa taka jak w Minecrafcie chcecie, żeby była. Yy, no i co? No i tyle tak właściwie. I ten plik, który chcecie, żeby włączali, to tak właściwie tak samo ma być, jak by był w texture packu i normalnie działał. Tylko nie w texture packu, tylko... No właściwie w texture packu, tylko nie zwyk-, normalnie texture packu, tylko w pliku subpacks i później jeszcze w pliku nazwanym tak samo jak macie na, e, folder name w subpackach i w pliku manifest kropka json. No i tak właściwie to działa. Jeśli czegoś jeszcze nie wiecie, możecie dać propozycję na kolejny odcinek, co jeszcze mogę wytłumaczyć. Myślę nad odcinkiem właśnie, jak zrobić, e, przerobić Minecraft Texture Pack z Javy na Bedrock, e, ale nie wiem, jak to mam wytłumaczyć. Może zrobię, jeśli będzie jakiś dobry odzew i będzie chcieli dużo osób, chociaż wątpię, że ktoś dotrwie do końca tego właśnie odcinka. E, chciałbym nawet takie coś zrobić, ale trudno by to było wytłumaczyć, ale może ja bym się postarał i bym wam to jakoś wytłumaczył dobrze.
No i właściwie to tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i do następnego. Elo!